Witam serdecznie po raz trzeci. Zaczynamy ewolucję.
Kochani, powiedz mi, ty jesteś po raz pierwszy na tym evencie? Jak to jest u ciebie?
Po raz pierwszy. Tak, koleżanka mnie zachęciła i powiem szczerze, nie zastanawiałam się zbyt długo. Od razu w tym samym dniu kupiłam bilet, także gdybym miała drugi raz to zrobić, to tak, zrobiłabym, zainwestowałabym te pieniądze, żeby tutaj przyjść.
Czuję się tutaj swobodnie, zainspirowana. Jest bardzo przyjemna atmosfera. Jestem też po warsztatach takich, wiesz, takich konkretnych. Są też wystąpienia i jest networking. A doświadczenia trenerów zarówno z punktu widzenia ich zawodowego, jak i tego, co chcą przekazywać, że w każdym z tych punktów mamy dostępne różne, one nie są skoncentrowane po prostu na jednej dziedzinie. I ten rozwój osobisty można też przekuć jak najbardziej w zawodowy. I to myślę, że to dużo zadziała.
Niekoniecznie same warsztaty, ale samo bycie tutaj powoduje to, że poznajemy nowych ludzi i ciekawych ludzi przede wszystkim.
Jestem trzeci raz i mnie w ogóle nie trzeba zachęcać, także wszystko jest na najwyższym poziomie. Tak. Mhm.
Spotykamy tutaj różnych ludzi z różnych przekrojów zawodu. Prowadzący warsztaty są osobami wspaniałymi, przekazują swoją wiedzę praktyczną w sposób przystępny. Więc pomimo tego, że dużo kilometrów, bo akurat jestem z Warszawy, przyjechałem, to warto przyjechać, warto spróbować tego. Wszystko jest na 100%, więc jestem zadowolony z tego, że tutaj jestem i mam nadzieję, że w przyszłym roku nie tylko ja przyjadę, ale przyjdziemy większą ekipą.
Świetnie, dziękuję Ci bardzo za pozdrawiamy.
Mega ważny element to są osoby też takie, jak między innymi Ewa, które pokończyły kursy w Petra Consulting i są żywymi przykładami tego, co w swoim życiu osiągają i mogą być już takim przykładem dla innych a propos tego, jak po prostu można tą wiedzę wdrożyć w konkretną praktykę, w konkretne działania. Naprawdę bardzo serdecznie zachęcam jeszcze raz, bo tu spotkacie praktyków, ale też te osoby, które wiedzę szkoleniową wdrożyły i dzielą się z tym z innymi.
Serdecznie Was zapraszam na Business and Pleasure. Teraz czas dla Was. Teraz zryw.
Naprawdę poznałam bardzo dużo fajnych ludzi dzisiaj i ci wszyscy wykładowcy, którzy byli, to po prostu przekazali zawsze nam ten taki konsensus tej wiedzy.
Ale jestem mega zadowolona, dużo, dużo energii, pozytywnej energii, dużo takich jeszcze rzeczy, które odkryłam u siebie, że powinnam poprawić, także no, jestem bardzo zadowolona, że tutaj się znalazłam.
Jak myślicie, będziecie tutaj z nami jeszcze raz?
Ja myślę, że teraz już systematycznie.
Ja na pewno też.
Więc myślę, dla inspiracji, dla energii, dla innego spojrzenia warto zawsze.
Czy ewolucja to jest dobra inwestycja w siebie?
Tak, pod warunkiem, że jest się na 100%, bo jeżeli ktoś przyszedł tutaj na 70% i myślami jest gdzie indziej, to nie.
Polecam ewolucję dla wszystkich kobiet i panów.
Ewolucja sprzyja rozwojowi, no co tu mogę mówić? Bo są tu ciekawi ludzie, którzy coś wiedzą, coś osiągnęli i mogą coś ciekawego do twojego życia wnieść.
Tak naprawdę odkryłam swoje obszary do pracy, do poprawy, a zarazem no, zainspirowałam się również tym bogactwem osób, z którymi miałam kontakt, że ewolucja jest takim momentem przełomowym, że to jest ten moment, ten taki, wiesz, taki mały, drobny krok, który nas może poprowadzić ku ważnej zmianie. Ten event tak naprawdę inspiruje, pokazuje jakby gdzieś między słowami coś, co można osiągnąć, coś, co można zobaczyć inaczej, albo pozwala nam siebie dojrzeć inaczej.
Jestem naprawdę pod bardzo miłym wrażeniem i z taką dzisiaj też wyjeżdżam właśnie energią pozytywną. Jest mega budujące, mega inspirujące, mega wzmacniające.
Strzału widać, że lampa błyska, czyli zrobione zdjęcie i uśmiech.